Tonight, I start the fire. Tonight, I break away. Break away from everybody. Break away from everything. If you can't stand the way this place is, take yourself to higher places.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Scorpio, witam was w drugiej rocznicy powstania mojego kanału ScorpioPlayPL. I tak rozpoczniemy nasze 10 minut materiału, w którym chciałbym wszystko omówić, podsumować oraz zapowiedzieć pewne nowe serie, które ukażą się w najbliższym czasie na moim kanale, czyli za tydzień najprawdopodobniej na 100% Assassin's Creed Unity, czyli najbardziej wyczekiwana część Assassin's Creed'a, jaka tylko mogła nam się śnić. A więc kompa już mam. Tutaj musiałem nieco trochę poprzestawiać jednak te ustawienia graficzne tej gry, bo stwierdziłem, że jak dałem wszystko na ultra, to przy nagrywaniu będę miał 60 FPS-ów, jednak nie, to nie tędy droga. Niestety są spadki, dlatego sobie pozwoliłem dać na wysokie. Na wysokich śmiga nieźle, ale na ultra no jednak jeszcze nie mogę przesadzać. Jakbym miał kompa za jakieś 10k, no to już bym sobie na pewno na 100% pozwolił na to, abym sobie mógł rozgrywać na ultra. Ale to może w przypadku BFA 3 będzie inaczej, zobaczymy, bo sobie bym nagrał takie 10 minut materiału, nie wiem, zobaczymy. A jak nie, to może z jakiejś innej gry. Czekajcie, ło, jak on skoczył, Edward. Pomimo tego, że już ma rok, jeżeli chodzi o uniwersum Assassin's Creed'a, no dalej jest skoczny. Jeszcze tego kota minęliśmy czarnego, który przyniesie nam szczęście, chyba. Nie będę tu spekulował i przesądzał, czy da mi szczęście, czy nie. Ale tak czy inaczej, 2 lata. Już 2 lata dla was nagrywam. To jest coś nieprawdopodobnego i nie mogę sam w to uwierzyć, że już 2 lata takiego długiego okresu czasu dla was po prostu to wszystko poświęciłem, aby każdego dnia coś nagrać. Nie, może tam było parę takich dni w przedziale moich 2 lat, gdzie no nie mogłem, bo albo gdzieś wyjechałem, albo po prostu nie miałem czasu, a to jest zrozumiałe i to się powinno rozumieć takie kwestie. Ale druga rzecz to jest taka, że po prostu Lol. Jak to dziwnie wyszło. Myślałem, że sobie normalnie zejdę na ziemię, a tu kurde się rozhuśtałem na linkę z windą i jeszcze kogoś zabiłem przypadkowo. Ale dobra, mniejsza z tym. Po prostu chcę teraz podsumować te 2 lata, które jak dla mnie są no, całkiem udane. Nie takie najgorsze, jakby się wydawało, ale naprawdę dobrze mi szło i idzie mi cały czas. Tylko no ta kwestia oglądalności jest smutna po części. No ale ja nic na to nie wskuram. To tylko od was zależy, ile osób będzie mnie oglądało. Wasz wpływ, wasze chęci i moja mobilizacja, która jest nieskończona do nagrywania. Lol. Fajnie, znalazłem sobie takie okienko, gdzie możemy sobie po prostu podryfować po łóżku. Nie wiem czym. Ale to już bym w te szczegóły się nie wtrącał. Tylko po prostu rozmawiał z wami dalej. No niestety ta forma rocznicy będzie wyglądać nieco inaczej. Ale cóż poradzić. Po prostu chcę to krótko, prosto i zwięźle podsumować te 2 lata, które już powiedziałem, wyszły udane. Dużo czasu poświęcałem dla was na te materiały. Mam już prawie 1300 filmów i to już jest sporo. Subskrypcji owszem jest tak śmieszna ilość, że powinienem mieć ich o wiele więcej, ale jakoś mnie to nie smuci. Ani trochę. Po prostu żyję z tym przekonaniem, że nagrywam dla jakiegoś grona osób, które obejrzy, to obejrzy, a jak nie będzie mu się chciało oglądać, albo mu się nie podoba, albo to, albo tamto, no to jest jego strata lub jego problem. Ja nie będę mu wchodził w drogi, nie będę mu gryzł buta, tylko po prostu jego decyzja. Jeśli nie chce oglądać, to trudno. Więc tak, jeszcze inne serie, jakie bym dla was tu zapowiedział. Ja już nawet wpisałem w listę informacji, które mam zawarte w opisie informacyjnym kanału. Poza Assassin's Creed Unity, owszem, chciałbym też zacząć Assassin's Creed Liberation, czyli część, która wyszła najpierw na PlayStation Unity, PlayStation Unity, bo chciałem powiedzieć PlayStation Vita. Ja cały czas myślę o tej części, dlatego co zdanie to może mi się wymknąć słowo Unity, <laughs> czyli jedność, ujmując to w angielskiej mowie. No po prostu na PS Vita została stworzona, a potem zremasterowana na PC-ta. Czyli mówiąc wprost, przeniesiona. I tak sobie myślę, że dlaczego by nie? Nie byłoby to takie głupie, a tym bardziej poznałbym dokładniej historię asasynki Evelyn de Grand Pré, czy jak to się mówi po francusku, bo ona jest pochodzenia francuskiego, a mieszkała w Nowym Orleanie. Zobaczymy, mamy tam 7 minut jeszcze materiału, jeszcze 3 minutki poświęcimy. To żeś strzelił blanta, ale mam cię w dupie, chcę tego kuriera złapać. No po prostu myślę, że te 2 lata mojego ciężkiego nagrywania nie poszły na marne. Jako że teraz już mam 2 lata nagrywania za sobą, to mam nowy sprzęt, który po prostu będzie mi pewnie ułatwiał życie i większą swobodę przy graniu w wyższych wymaganiach, ustawieniach graficznych i tak dalej, i tak dalej. Ale dobrze, to może jeszcze na koniec powalczymy z tymi Hiszpankami, bo tak to ino, kurczę, biegam i biegam w parkurze tutaj, a nie robię takich fajnych rzeczy jak walka, która w Black Flagu jest taka trochę do dupy.
Here's to your bloody orders.
Ale cóż poradzić. Dobra, jeszcze tu 2 minuty widzę. Przecież ja go zabiłem. Dobre, dobre sobie żarty. A, na zaskoczenie. Dobra, tu im pomogłem. Nie muszę nawet się z nimi cackać. No, dwie stówki i tak dostałem w kieszeni. O, jak mi tu biało. Tak, bo w zasadzie jak mamy odpalony wzrok orła, to tak się tym kończy. Dobra, ile tam mamy minut? Będzie 9. minuta, myślę. To się jeszcze wespniemy na tą wieżę. O, sięgniemy? Nie sięgnęliśmy.
Ale jeszcze tutaj możemy spróbować. Dobrze, to podsumujmy jeszcze raz i zapowiedzi. 2 lata, drugi rok mojego nagrywania. Mam nadzieję, że nie poszedł na marne. Może tam z 1000 osób doszło z 1200, bo chyba jak miałem rozpocząć tam pierwszą rocznicę, to miałem może mniej niż 1000, bo pamiętam, że w styczniu tego roku osiągnąłem 1000 subskrypcji. To coś właśnie koło tego, może 800-900 było. Ale tak, naprawdę świetnie mi idzie i staram się jak najlepiej dla was te materiały nagrywać. Jako że teraz mam nowy komp, to w lepszej jakości będą. Specyfikacje podam w opisie, jeśli będziecie chcieli. Z tej strony był Scorpio, 2 lata nagrywania na YouTubie i będę dalej nagrywał. Trzymajcie się, na razie, yo!
He's got a rhythm and it's all you need. So everybody come and rock your feet and take it down to the early threes where the champagne blow like a river stream. Yeah, 'cause I'm a going down at a railroad track and it ain't coming.